Cześć, dzisiaj szybki filmik, postaram się odpowiedzieć na pytanie, ile właściwie pali moje Pajero. Przyznam się, że sam tego do końca nie wiem, dlatego nie pozostaje mi nic innego jak sprawdzić. Aktualne wskazanie licznika to około 2/3 baku, ale to jest bardzo umowne, ten licznik pokazuje w cały świat. Od razu wyzeruję sobie kilometry, żeby nie zapomnieć. Na trip A 00. No i idę zalać do pełna. Zbiornik pełen, licznik wyzerowany, można startować. A teraz dwa słowa o warunkach, w jakich przeprowadzę test. Po prostu w tym tygodniu będę używał Pajero jako mojego daily. I tutaj będzie to jeżdżenie na zasadzie praca, dom, dom, przedszkole oraz też wyjazdy takie służbowe, jak zwykle to robię, czyli tam jakieś wyjazdy w okolicach kilkudziesięciu kilometrów pod miasto. Będzie jazda normalnie poza terenem zabudowanym, będzie trochę jazdy po ekspresówce, no ale większość to po prostu jazda miejska. Ważne jest też, że jeżeli ktoś ogląda ten filmik, a nie zna mojego kanału, to żeby mieć świadomość, że ten samochód jest lekko zmodyfikowany, więc ciężko jest traktować go jako taki odnośnik, ile pali każde Pajero. Mój samochód to jest wersja 3.2 diesel, 165-konna poliftowa. I co jeszcze? No, zmodyfikowana. Mianowicie po pierwsze, samochód jest cięższy niż standardowy, ponieważ mam wymienione zawieszenie, mam zabudowę offroadową, taką szufladową zamontowaną z tyłu. Do tego na dachu jest duży bagażnik dachowy z namiotem, który waży około 70 kg. Do tego stawia też opór, więc musimy to wszystko wziąć pod uwagę. Do tego koła są większe niż w standardowym samochodzie, więc to na pewno nie pozostanie bez wpływu na spalanie. Natomiast opony nie są agresywne, to są opony typu AT, ale takie bardziej szutrowo-szosowe, tak bym powiedział. Więc zakładam, że opony nie mają wielkiego wpływu na skok spalania. No i cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak trochę pojeździć i zbadać, ile to faktycznie wyjdzie.
I jeszcze dwie ważne rzeczy dotyczące techniki jazdy. Po pierwsze, jadę przepisowo, jeżeli jest 50, to jadę 50, jeżeli mogę jechać 90, to tyle jadę. Druga ważna sprawa jest taka, że staram się jechać oszczędnie. Znaczy nie pałuję bez sensu, jeśli mam potrzebę wyprzedzić, to oczywiście to robię, ale zasadniczo jadę tak bardziej delikatnie, może nie typowo na kropelce. Staram się trzymać taką standardowy mój styl jazdy w momencie, kiedy jeżdżę Pajerem. Etap podmiejski zakończony, przejechałem 96 km po lepszych i gorszych drogach okolicznych tutaj pod Kielcami. Teraz pora wjechać do miasta. Rozpoczynam test w warunkach miejskich. Pora na szybki update sytuacji. Obecny stan licznika to tam niespełna 200 km. 70 km zrobiłem po mieście, 30 drogą ekspresową. Jeśli chodzi o jazdę miejską, no to była to głównie taka jazda na krótkich dystansach, niedogrzanym silniku na zasadzie dom przedszkole, dom praca, praca sklep i tak dalej. Pozostałe 30 km zrobiłem drogą ekspresową. Teraz przede mną znowu szybka jazda, też około 30 km ekspresówką. Dzisiaj jeszcze mam do zrobienia, myślę, że za jakieś 80 km po drogach takich, no powiedzmy sobie, kategorii drugiej, czyli takie, na których można się tam te 80-90 poruszać. No i po tym dystansie będę chciał już zalać do pełna i zobaczyć, ile faktycznie paliwa zużyło Pajero. Dobra, i teraz pytanie, które z założeń testu udało mi się zrealizować. Więc tak, cały test przejeździłem na napędzie na tył. To jest ważne, jeśli chodzi o spalanie, bo na pewno wpływa na jego zmniejszenie. Jeździłem po drogach asfaltowych, nie jeździłem po terenie, ale układało się tak, że dość sporo z tego dystansu pokonałem w mieście, więc na pewno to non-stop przyspieszanie, zwalnianie, ten brak płynności ruchu sprawia, że no, na pewno to spalanie rośnie. Jeśli chodzi o Przejechanie tego odcinka tam ekspresówką, no to robiłem to w miarę nieprędko. Praktycznie jeśli chodzi o zwiększenie jakby spalania, to przez cały test miałem włączoną klimatyzację. Akurat była fala upałów, zresztą teraz też niby nie jest gorąco, bo jest raptem 19 stopni, a klimę mam włączoną, ponieważ po prostu było duszno. Więc praktycznie cały test zrobiłem na klimie. Nie kojarzę chyba momentu, żebym klimę wyłączał. No i te warunki miały odwzorować mniej więcej warunki, jakie będę miał w trakcie wyjazdu, wyprawy rodzinnej, którą teraz planuję. No i miało mi to pomóc w planowaniu zużycia paliwa i wydatków na tej właśnie wyprawie. Więc na wyprawie jedzie się głównie właśnie drogami bocznymi, szutrami. Tak naprawdę napęd na 4 włącza się raczej dość sporadycznie przy jakichś tam podjazdach w konkretne już miejsca, jakieś bardziej terenowe. Więc myślę, że spalanie na wyprawie będzie porównywalne lub niewiele większe niż to, które teraz mi wyjdzie z testu. Jak wyszło? Pora podjechać na stację, zalać i wtedy wszystkiego się dowiemy. Właśnie się zastanawiam, czy ja na pewno umiem to dobrze policzyć, bo z moich wyliczeń wyszło, że Pajero spala 12,2 litra na 100 km przy jeździe mieszanej. Jest to dla mnie zaskoczenie. Spodziewałem się, że wyjdzie sporo więcej, powiem szczerze. Biorąc pod uwagę jakby warunki testu, uważam, że wynik jest wręcz fenomenalny.
Tak się ciekawie złożyło, że nie wyzerowałem od ostatniego tankowania jeszcze licznika. Natomiast nie złożyłem jeszcze filmu, więc postanowiłem, że dla potwierdzenia wyniku przy kolejnym tankowaniu też jeszcze raz zrobię szybkie obliczenia i pokażę Wam, ile tak naprawdę wyszło.
Powtarzalny wynik, jaki udało mi się uzyskać na dystansie 1225 km, to 12,3 litra na 100 km. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!